Gatunku zwierzęta mogą się porozumiewać ze sobą za pomocą różnego rodzaju zachowań i gestów. Mogą to być okrzyki, śpiewy, postawa ciała, zapach i ubarwienie. Samce ptaków informują śpiewem na przykład o zajętym terytorium. Ostrzegają intruzów, że nie wolno się do niego zbliżać. Walki między samcami zdarzają się rzadko. Ryby barwami swojego ciała ostrzegają, że obszar jest zajęty i dojdzie do walki, jeżeli przeciwnik nie odpłynie. Na przykład dudek, gdy coś go zaniepokoi, stroszy swój czub. Inne ptaki też stroszą pióra na głowie, gdy są na przykład przestraszone. Szpaki często wplatają w swoją piosenkę dźwięki, które usłyszą. Dzięki temu mogą bardziej przypodobać się samiczce. Zdrowy, dobrze odżywiony samiec gila ma intensywnie czerwone pióra na piersi, a samiec niedożywiony i chory ma pierś jasnoróżową. Ubarwione na przykład na żółto wnętrze dzioba pisklęcia to informacja dla rodziców, że młode domaga się pokarmu. Im pisklę jest głodniejsze, tym szerzej otwiera dziób. Wyszczerzone zęby i położone uszy wilka ostrzegają przed atakiem. Wiele drapieżników pokazuje zęby, żeby wyrazić groźbę. Szympansy odsłaniają zęby, żeby poinformować o swoim strachu i zagrożeniu. Dźwięki wydawane przez słonie są przenoszone na bardzo duże odległości. Samica może nawoływać samca nawet z odległości kilkuset kilometrów. Gdy pawiany ziewają, nie są znudzone. W ten sposób raczej prezentują swoje kły, które są większe nawet od kłów lwa. To znak, że nam grożą i demonstrują swoją siłę.